Powiedział pan, panie profesorze, że ym, polski system podatkowy w obecnej postaci nie przetrwa. To znaczy, co się z nim stanie?
No nie tylko Polski. Ja uważam, że ten model opodatkowania przychodów uzyskiwanych przez osoby fizyczne i prawne jest nie do utrzymania na dłuższą metę. I nie ma w tym nic dziwnego. Pamiętajmy, że historia ludzkości to jest siedem i pół tysiąca lat, a podatek dochodowy to jest dwieście lat, a podatek V A T to raptem pięćdziesiąt. Przyjęcie, że przez następne siedem i pół tysiąca lat historii ludzkości będziemy mieli te podatki dochodowe, które mamy dzisiaj, jest niepoważne. Zwłaszcza, że zmienia się dynamicznie otaczająca nas rzeczywistość. Więc będziemy musieli pomyśleć o innych rozwiązaniach podatkowych. Bo to, że państwo potrzebuje pieniędzy, to jest tak zwana oczywista oczywistość. Państwo nie może istnieć bez pieniędzy. Niektórzy powiadają, że państwo jest niepotrzebne, ale niektórzy uważają, że jednak się przydaje, tak? Żeby bronić wspólnoty przed wrogiem zewnętrznym, wewnętrznym, prowadzić politykę zagraniczną, obronną. Niektórzy uważają nawet, że państwo powinno zajmować się redystrybucją. Do tego wszystkiego potrzebne są podatki. Ale ważne jest to, co opodatkowujemy, kiedy opodatkowujemy i jak bardzo to opodatkowujemy. Bo różne podatki mają różne konsekwencje. Są podatki, które mają konsekwencje gorsze dla gospodarki i są takie, które mają e, konsekwencje złe, ale nie aż tak złe jak inne. E, najgorszym podatkiem jest podatek nałożony na pracę. On się składa z kilku części. Po pierwsze jest to podatek nałożony na wynagrodzenia brutto pracownika e, i to jest e, podatek od wynagrodzeń P I T oraz składki ubezpieczeniowe na Z U S, ale to są także te składki, które musi prowadzić, płacić pracodawca, odprowadzać pracodawca, które on nie odejmuje od wynagrodzenia brutto, tylko dodaje do wynagrodzenia brutto. To wszystko sprawia, że praca w Polsce jest najbardziej opodatkowana ze wszystkich innych źródeł przychodu. No i y, niestety y, to jest system zły i musimy go jakoś zmienić.
Czy podatki są po to, by ich nie płacić?
Podatki są po to, żeby je płacić, dlatego że uzyskujemy przychód, wykorzystując aktywa, które to aktywa zostały w drodze jakiejś umowy społecznej oddane przez ludzi państwu. Przez tych ludzi, którzy uważają, że to państwo jest im do czegoś przydatne, do obrony wspólnoty i tak dalej, i tak dalej, jak już o tym mówiłem. Co to za aktywa? No, na przykład taka Polska leży na skrzyżowaniu szlaków komunikacyjnych. Przez wieki to było nasze polityczne przekleństwo, ale to jest nasz yy, ekonomiczny atut. Mamy różne surowce mineralne, które warto by było wydobywać. Mamy przede wszystkim trzydzieści sześć i pół miliona ludzi, którzy tutaj konsumują i którzy tutaj produkują. No, może trochę mniej, bo Noworodkowie czy staruszkowie już nie yy, produkują, ale konsumują. To są aktywa, za wykorzystanie których trzeba zapłacić. Bo jak się wykorzystuje te aktywa? Uzyskując przychód tu w Polsce. Na przykład sieci handlowe. No, jeżeli ktoś nie chce płacić w Polsce podatku, to niech zrobi sieć na Malediwach, na Kajmanach, tam nie ma podatku dochodowego, nie będzie najmniejszego problemu. To samo jest z fabrykami. No, jeżeli ktoś chce zbudować fabrykę samochodów w Polsce, to dlaczego akurat w Polsce, a nie na Malediwach czy Kajmanach? Tam nie ma podatku dochodowego, bo chce wykorzystywać aktywa. Tym aktywem jest między innymi centralne położenie Polski. Ja wiem, że się ludziom podatki nie podobają. Ja też uważam, że podatki generalnie rzecz biorąc są za wysokie, ale najgorsze jest to, że nie wiemy, w którym momencie zapłacić, od czego zapłacić i ile zapłacić. I ten system jest nie do utrzymania. Powiem taką ciekawostkę. Skład siedmiu sędziów N S A. Normalnie orzeka trzech. A tu jest poszerzony skład Naczelnego Sądu Administracyjnego. Deliberował nad tym, czy sprzedaż mieszkania, które zostało odziedziczone w drodze spadku, przed upływem pięciu lat od dziedziczenia jest przychodem, który się opodatkowuje podatkiem dochodowym, czy też nie. No więc jeżeli e, przez e, dwadzieścia pięć lat obowiązywania podatku dochodowego osób fizycznych nie udało się tego jeszcze rozstrzygnąć i dopiero dzisiaj musi zrobić poszerzony skład N S A, to pokazuje absurd systemu podatkowego, w jakim my żyjemy.